Witam. Dziś przyjrzymy się albumowi Koszmarne Komando od wydawnictwa Egmont Polska, czyli historii potworów z uniwersum D C, które wcielają się w nowe dla siebie role. Zanim jednak przejdziemy do właściwej recenzji, zachęcam do subskrypcji kanału i pozostawienia pod filmem łapki w górę. Fani uniwersum D C z pewnością znają dobrze Legion Samobójców. Nie jest to jednak jedyna grupa komiksowych wrzutków. Od początku lat osiemdziesiątych w uniwersum funkcjonuje również grupa potworów działających jako niezwykle skuteczny oddział wojskowy. Album Koszmarne Komando tom jeden jest właśnie odnowieniem tej serii, w której horror miesza się z superbohaterską akcją. W komiksie obserwujemy, jak w ramach tajnego wojskowego projektu doktor Barbara West rekrutuje grupę potworów i tworzy z nich bardzo nietypową drużynę żołnierzy. Ekipę tą tworzy Wampir Vincent, Wilkołak Wanda, Gorgona Mina i Frankenstein Lucky. Ta dysfunkcyjna jednostka zostaje wysłana na samobójczą misję, by powstrzymać armię robotów zagrażających światu. Scenarzysta David Dastmalchian od samego początku balansuje między widowiskową mocną przemocą a pewną głębią postaci, co nadaje historii wyrazistości. Autor rozumie, że sercem dobrego horroru nie są tanie jumpscary, lecz potęgująca się atmosfera zagrożenia. Kolejny wyróżnik komiksu to sami bohaterowie. Autor przedstawia ich bowiem bardziej w roli ofiar niż potworów. Narracja kręci się tu głównie wokół koncepcji ich wykluczenia. Nie są to złoczyńcy jak w Legionie Samobójców, a postacie pod pewnymi względami tragiczne, będące ofiarami swojej natury bądź eksperymentów. Będąc przy zaletach tytułu, nie można również nie wspomnieć o ciekawej kreacji świata przedstawionego. Autor nie boi się pokazać konsekwencji wojny i eksperymentów naukowych, tworząc uniwersum, w którym śmierć czai się wszędzie i na każdego. Dzięki takiemu zabiegowi opowieść utrzymuje czytelnika w napięciu i pcha go do przewracania kolejnych stron. Narracja nie ogranicza się tu oczywiście do samej akcji i postępującej grozy. Pod tym wszystkim kryje się bowiem opowieść o dehumanizacji, szukaniu samego siebie i zaufaniu innym. Jednocześnie autor umiejętnie wplata do tej ciężkiej tematyki sporą porcję przyjemnego w odbiorze humoru, który należycie odciąża czytelnika. Zalet tytułowi z pewnością więc nie brakuje. Nie oznacza to jednak, że jest to pozycja idealna. Wady się tutaj pojawiają i wcale nie są pojedyncze. Jednym z głównych zarzutów, jakie można postawić scenariuszowi, jest na przykład trochę nierówne tempo, zwłaszcza środkowe części albumu. Znajdziemy tam kilka przydługawych i nudniejszych fragmentów, w których to scenarzysta skupia się na powtarzalnych konfliktach wewnątrz drużyny, zamiast pchać główną oś fabuły do przodu. Problemem jest również rozwinięcie niektórych wątków pobocznych, które w miarę postępującej fabuły nie zawsze zachowują pełną fabularną spójność. Doczepić się tu można również do niektórych dialogów, które nie tyle wypadają sztucznie, ile są wręcz toporne.
Jeżeli zaś chodzi o warstwę graficzną, to ta stoi na bardzo wysokim poziomie artystycznym. Jesus Hervas używa tu głównie szkicowej, dynamicznej kreski, która idealnie oddaje grozę i chaos akcji. Na szczególne uznanie zasługuje jego prezentacja potworów ze wszystkimi ich szczegółami. Nieźle radzi on sobie również ze scenami akcji. Są one widowiskowo dynamiczne z odrobiną wizualnego chaosu. Koszmarne Komando tom jeden to więc udana mieszanka horroru i akcji, która wplata do swojej widowiskowości nieźle rozpisane psychologicznie postacie. Nie jest to oczywiście album wybitny, który przejdzie do kanonu D C, ale jest to na tyle solidna dawka rozrywki, że każdy dorosły fan uniwersum i powieści grozy powinien sięgnąć po ten tytuł. Dajcie znać w komentarzach, co wy myślicie o komiksach, w których łączy się groza i superbohaterska akcja. Lubicie takie tytuły? Po więcej komiksowych recenzji zapraszam zaś na bloga Popkulturowy Kociołek. Sam komiks możecie z kolei kupić w sklepie wydawnictwa Egmont oraz na komiksiarnia kropka p l. Wszystkie linki znajdziecie w opisie filmu. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym materiale.